Czym się młodzi piłkarze będą zajmowali?
Wyprowadzaniem zawodników pierwszego zespołu zarówno Pogoni, jak i Odry Opole oraz podawaniem piłek podczas całego meczu.
Jak nastroje przed meczem?
To jest lekka napinka.
Lekka napinka?
Tak, tak, troszkę, troszkę.
Ale będzie dobrze. Dobrze będzie? Dobrze. Tego się trzymamy. Jaki wynik?
trzy zero.
trzy zero?
cztery zero, cztery zero. dziesięć do zera. Tak, dla Pogoni.
Trzymamy się tego.
cztery zero.
Trzymamy się tego.
Tylko cztery zero, cztery zero będzie.
Każdego meczu jesteśmy przygotowani e, najlepiej jak, jak to możliwe.
Czyli piłkarze Pogoni wiedzą absolutnie wszystko o taktyce Odry Opole.
E, myślę, że wiedzą bardzo dużo. Kwestia tego, jak to wykorzystają. Pamiętajmy o tym, że przygotowanie do meczu to jest jakieś dziesięć do piętnastu procent, a, a resztę wszystko w ich nogach.
Będą dzisiaj trzy punkty dla Pogoni?
E, oczywiście, że tak.
Dzięki. No i trzeba będzie gol dzisiaj?
Zobaczymy, no ostatnio się zaciąłem, to liczę, że się przełamię.
dwa jeden.
Kto strzeli?
Nojszewski i Adamski.
Dziękuję.
Gdzie można oglądać?
Na YouTubie Pogoni Grodzisk.
Dobra, dzięki.
trzy zero dla Pogoni.
trzy zero? Pan jaki wynik?
Tak jest, tylko zwycięstwo.
Jest!
I w tym momencie sędzia Damian Krąplewski zakończył spotkanie. Kto? Kto? Pokonuje dwa do jednego Odrę Opole. Zostańmy jeszcze te kilka minut, aby móc osobiście za moment podziękować naszej drużynie w Takle tutaj w Pruszkowie. Dziękujemy obydwu drużynom za zostawienie zdrowia, ambicje, zaangażowanie. Dziękujemy drużynie gości. Komunikat jeszcze dla kibiców Odry Opole. Swój sektor kibice Odry będą mogli opuścić za dziesięć minut, a za dwadzieścia minut odbędzie się trzy e, punkty. No, ja już dzisiaj serdecznie pokonuję Odrę Opole dwa do jednego.
Nie ma znaczenia, w której przyjeżdżamy na stadion. Nie ma znaczenia, jaka jest rozgrzewka, Paweł zawsze jest w top formie.
Zostańmy jeszcze te kilka minut. Podziękujmy osobiście nasze. Zapraszam tutaj pana Antoniego. M V P dzisiejszego spotkania. Rafał! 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 Rafał Adamski, M V P dzisiejszego spotkania. Bardzo cię przepraszam, Rafał, że o, w pierwszą chwili nie uznałem tutaj, nie wyczytałem Ciebie jako strzelca tej drugiej bramki, ale tak, to ty ją zdobyłeś. Dwie bramki Rafała Adamskiego.
Adam, która już w tym sezonie? Która statuetka?
Trzecia chyba.
Trzecia?
Trzecia, trzecia. Idziemy po więcej.
Po więcej?
Środkowy, ja lewy. O, Leonek, wychowałem się z tym człowiekiem.
Jasne, dawaj.